Hej, witajcie na kanale CraftVena TV. Dzisiaj zrobimy sobie kartkę noworoczną. Nie wiem jak Wy, ale ja nie zdążyłam zrobić wszystkich kartek na święta, dlatego pomyślałam sobie, że w tym roku wyślę parę kartek już na nowy rok i to jest chyba jedyny zestaw stempli, który ja mam noworoczny. Chcę Wam pokazać wykorzystanie bardzo fajnej maski z Finnabair, którą ostatnio zakupiłam. Do tego dokupiłam bardzo fajny, również z Finnabaru, pędzel ten gumowy, jak to się nie wiem nazywa dokładnie. No i zakupiłam jedną z tych icing paste, która bardzo mi się spodobała. Zakupiłam kolor Frosty Pearl, ponieważ mogę go po prostu zabarwić każdy inny kolor, na przykład takimi mikami właśnie z Finnabaru, które mam. I dzisiaj właśnie będziemy sobie tak barwić. Tutaj to jest kolor oryginalny tej maski, taką wygląda, bardzo fajnie się mieni i błyszczy, bardzo ładnie wygląda na krafcie. No i chciałabym Wam też pokazać, jak fajnie można wykorzystać właśnie tuszę Distress do kolorowania na tego typu podkładzie, czyli nie na białym, ale właśnie na kraftowym, bo to jest bardzo fajny efekt, zupełnie inny efekt niż jak to się robi na białym papierze. I do tego użyjemy właśnie pędzli, które mam również z Craftveny. Uwielbiam te pędzle, to są pędzle wodne, bo zdecydowanie lepiej się używa tuszy Distress właśnie tymi wodnymi, chociaż można robić to na sucho, ale to jest troszkę bardziej chyba męczące i może nie takim mega mocnym, ale właśnie mega mokrym, ale takim lekko wilgotnym będziemy kolorować takie stemple. Do tego użyję Distress Oxide, które znajdziecie również w Craftvenie.
Mama,
Synku, ale ja nagrywam teraz.
ale ja chcę mieć samolot Lego City, samolot pasażerski, a nie są.
Dobrze, niedługo będziesz miał urodziny. To sobie zażyczę, uciekaj mi stąd. Ale nie wchodź mi tu, bo ja nagrywam. Ja użyję akurat Pumice Stone i Hickory Smoke, czyli takie właśnie szarości do pokolorowania tych moich leniwców. No i użyję archiwala do odbicia tutaj napisu i też zwykłego distressa, żeby pokolorować pazurki. No i oczywiście tablicy do odbicia stempli, która jest po prostu moim must have. Także zaczynamy. Na początek odbiję sobie stemple. Tutaj mam akurat dwa takie stemple, teraz sobie może odbiję dwa inne. No i tutaj mam właśnie napis Don't sleep over this Happy New Year, więc to jest jedyny mój stempel taki noworoczny, więc używam właśnie tego. No i odbijamy, będziemy za chwileczkę kolorować tablicę.
Tonik Tim Holtz Studios, bardzo Wam polecam, ale polecam Wam wszystkie tablice, niekoniecznie tą. Chociaż ja na przykład sobie bardzo chwalę to, że tu jest właśnie clear i tu jest gumowy stempel, mogę sobie to przewrócić i ten nacisk jest dokładnie taki sam. Nie wiem za bardzo, jak to działa właśnie w pozostałych firmach, bo nie wiem, czy tam też są. Ja ostatnio próbowałam, bo chciałam sobie kupić taką samą, ale małą. Zdecydowanie, jeżeli nie macie takiej tablicy, to polecam Wam najpierw kupienie troszkę mniejszej, bo mówiąc szczerze, ja rzadko używam jakichś dużych elementów, żebym potrzebowała tą dużą tablicę, a jednak mniejsza będzie bardziej, myślę, użyteczna, także tego napisu na razie nie będziemy odbijać. Więc serdecznie Wam to polecam. No ale póki co odbijamy sobie archiwalem stempelki. No, oczywiście sprawdzam, czy się odbiło. Jeżeli coś się nie odbiło, no to poprawiam to raz jeszcze. O, myślę, że już jest wszystko odbite. Teraz odłożę sobie te stempelki na bok i odbijemy. I teraz będziemy kolorować. No i do tego kolorowania, tak jak mówię, użyję sobie tych dwóch pędzelków. Do tych większych płaszczyzn ten większą, z większą końcówką, a do tych mniejszych z tą mniejszą, bo mi jest wygodniej. No i najpierw użyjemy tego jaśniejszego szarego. One mają troszkę dwa inne, zupełnie inne odcienie. Ten jest troszkę niby ciemniejszy, ale ten tutaj jest troszkę jaśniejszy. No i tym jaśniejszym koloruję tutaj oczka. Jeżeli ja pokoloruję je i pojadę po tym oku czarnym, no bo jest mi tak łatwiej, to po prostu później przejadę sobie normalnie cienkopisem jeszcze raz te oczy, żeby one były czarne i wyraźne, bo jest mi po prostu szybciej tak kolorować. Nie muszę się przejmować za bardzo tym, że najadę tutaj na te oczy czarne. I jeszcze jedno tutaj, ten mój pędzelek, on tutaj nie ma wody, on jest tylko delikatnie nawilżony i jest troszkę ciężej się maluje, to znaczy ten kolor jakby bardziej jest suchy ten pędzelek, ale z drugiej strony jest bardziej intensywny i przy tym kolorze ja sobie właśnie wolę zrobić takim troszkę bardziej suchym pędzelkiem, mimo tego, że tak jak mówię, no ciężej troszkę się to koloruje, ale jest lepszy efekt, bo od razu jest taki jasny, tak jak widać. Ja tutaj przybliżę, będę kolorować tego drugiego. O, i tak jak mówię, koloruję całą tą i to oko również czarne. Nakładam po prostu na pędzelek prosto z poduszki tej, z tego tuszu. I za chwileczkę po prostu wezmę czarny cienkopis i tutaj te oczy, które przed chwileczką zamalowałam, jeszcze raz pojadę po prostu czarnym cienkopisem, tak jakby je domaluję. A na razie skupiam się na tym, żeby pokolorować na ten jasny, szary Te główki i oczy. I właśnie dlatego wybrałam ten papier kraft, bo tu jest taki fajny właśnie efekt takiego rozjaśnienia, takiego lekkiego jakby błysku. Bardzo mi się to podoba. Natomiast zrobimy sobie troszkę inaczej, ponieważ będziemy barwili tą maskę, tą miką, no to pomyślałam, że zrobimy właśnie na ciemniejszy, zabarwimy i zrobimy to na kremowym papierze. Dobra, tutaj sobie jeszcze poprawię te oczka, żeby były jaśniejsze. To może by było oczywiście biały, ale ja nie chciałam białego właśnie tutaj nakładać. Można sobie zwilżać nawet jakąś mokrą ściereczką, niekoniecznie tutaj właśnie w środku, żeby była woda. Bo przy tych małych elementach, jak jest mokry, mocno mokry pędzel, to też się bardziej rozmywa i ciężej się to po prostu nakłada. Także tych drobnym to sugeruję, przy tych drobnych elementach sugeruję zrobić to właśnie bardziej suchym pędzelkiem. Ale już teraz będę robiła te brzuszki. To już mam tutaj mokry pędzel i nakładam tutaj na całość ten kolor drugi, ten szary. No i oczywiście tutaj on jest troszkę inaczej będzie wyglądał, jak wyschnie, dlatego można nawet nałożyć dwie warstwy. Najpierw nałożyć sobie jedną warstwę tego szarego, poczekać, aż on wyschnie, a potem nałożyć drugą warstwę, żeby on był taki bardziej widoczny. Na razie sobie nakładam go na całego tego mojego śpiącego leniwca, a potem nałożę sobie jeszcze tylko na pazurki już normalny tusz, taki nie oxide, tylko normalny, żeby były takie fajne brązowe pazurki. Tutaj jeszcze widzę, że jest taki listeczek, który też nada troszkę smaczku. Ten listeczek zaraz zrobimy, żeby był taki jasny, zielony, bo też chodzi o to, żeby właśnie wykorzystać zalety oksydów, które nawet na takim ciemniejszym tle są po prostu bardzo ładnie widoczne i takie, można powiedzieć, jaskrawe nawet. Dlatego tu zdecydowanie chciałam właśnie wziąć ten szary papier i pokazać właśnie moc <laughs> distresów oksydów, bo zdarzają mi się pytania, nawet jak robię jakieś live'y, to właśnie czym się różnią oksidy, takie distress od, distress oxide od normalnych, no to właśnie między innymi tym, jak wyglądają na takich tłach ciemnych. Tu sobie na razie wytrę. Aha, dobra, jeszcze mamy te drzewo, na którym on jest. Tutaj mam Forest Moss, on jest taki Forest Moss, on jest taki ciemniejszy troszkę, dlatego użyłam go, bo mogłabym tutaj brązowego użyć, ale nie chciałam brązowego, chciałam właśnie taki troszkę zielonkawy kolor, bo no fajnie mi to jakoś wyglądało.
Dlatego tutaj użyjemy takiego zielonego. On wysycha ten taki fajny kolorek i jakoś mi tu przypasował. Oczywiście nie jest proste kolorowanie takim większym pędzlem, ale staram się to robić tak, żeby nigdzie tutaj nie wyjechać. Ale te pędzelki są fajne, bo są takie naprawdę gładziutkie i bardzo fajnie się nimi koloruje, także polecam te pędzle. Ja wcześniej miałam z jakiejś tam firmy, nie pamiętam już nawet jakiej, ale już mi się takie brzydkie zrobiły, takie jakieś rozlazłe, więc cieszę się, że mogłam sobie <laughs> teraz kupić nowe, bo ja lubię nowe. Ojej, ręki mu nie pomalowałam na szaro. Zaraz muszę pomalować. Mój głos jest troszkę dzisiaj zmieniony, bo jak słyszycie, aha, zaczynają się już szczelać. Dzisiaj mamy 29, więc już za oknem szczelają i mój pies zaczyna głupować. Fajnie się to tak jakby troszkę, jakby to powiedzieć, samo się blenduje. Ten kolor nie jest taki jednolity, przez to, że jest ten kolor też taki trochę kredowy, można powiedzieć. I teraz jeszcze muszę tylko domalować tym ciemniejszym, czyli tym. Muszę tylko tu domalować rączkę mu. Zobaczcie, że trochę zjechałam tutaj z wizji. Dobra, teraz jeszcze tylko będę chciała zrobić pazurki i tak jak mówię, nie mam żadnego takiego ciemnego okside'a, więc wezmę tutaj normalnym tuszem Distress i tylko pomaluję same pazurki na brązowo. No i tak będzie widoczny, bo jest po prostu ciemny, także tu nie ma problemu. Więc wszystkie pazurki maluję na brązowo. No i jeszcze bym bardzo chciała tutaj te listki tak rozjaśnić mocno, więc też posłużę się distressem, ponieważ tylko wtedy mam gwarancję, że to będzie ładnie widoczne, mimo tego, że będzie bardzo malutki. Wcieram sobie porządnie ten pędzelek. Tu mam taką wilgotną ściereczkę i nakładam znowu tego zielonego i nakładam na listek. I naprawdę to po prostu <laughs> wygląda przepięknie, mimo tego, że to jest maleństwo, to ten pigment jest tak ładny i błyszczący, że listek wygląda uroczo. Tylko trzeba naprawdę malutkim pędzelkiem to zrobić. Nawet ten mi się trochę rozjeżdża, ale zaraz go ładnie złożymy. O. I jest widoczny, śliczny, błyszczący listek. Te obrazki już myślę, że są skończone. Teraz je tylko będę wycinać. Zanim wytnę jeszcze, to wezmę tylko, bo myślę, że to już powysychało, wezmę tylko czarny cienkopis i domaluję tutaj, pojadę po prostu po tych oczkach jeszcze raz, żeby one były bardziej widoczne i czarne, no bo je zamalowałam wcześniej, robiąc, kolorując. Ok. Myślę, że jest ok, także wycinamy teraz.
Będziemy to robić teraz. Same nasze obrazki będą oczywiście na tym krafcie, natomiast tutaj chcę nałożyć maskę. No i teraz, żeby ta maska nie była kremowa, tylko podpasuje się troszkę pod kolor tego kraftu, to zmieszam ją z miką. I teraz, właśnie mika nazywa, Boże, mam nadzieję, że nie dałam plamy. Różowa będzie zbyt delikatna, na kremowym powinien być troszkę inny. Dam go troszkę więcej, żeby więcej, bardziej napigmentować tą moją maskę. Nie maskę, tylko, Boże, co ja bredzę, tą moją pastę. No i wybieram ją właśnie tym nowym moim narzędziem, urządzeniem. Ona jest, o, taka bardzo ładna, błyszcząca, ale ja sobie to mieszam z tym moją pudrem i zmieniam sobie jej barwę. No i teraz biorę sobie tą maskę. Fajne w tej masce jest to, że jest właśnie duża, czyli w momencie, kiedy ja potrzebuję właśnie długiego kawałka, tak jak tutaj, to jest na dwa, mogłabym zrobić nawet na trzy te stemple, ale już nie chciałam też przeginać, więc to jest fajne, że mogę sobie na to pozwolić, bo ona jest po prostu długa. Także nakładam na nią stworzoną przed chwileczką nową moją pastę o nowym kolorze. Tu jak nakładam, to też mniej więcej widzę, ile tej maski jest na tym, czy ona jest dość grubo położona, czy troszkę cienniej, więc też fajnie to można kontrolować i to jest naprawdę świetne. Nie jestem w stanie zrobić tak wszystkiego tak gładziutko i tak bezproblemowo, zwykłą taką do nakładania. Tutaj mi się za bardzo ale dobra. Zwykłą taką, wiecie, do nakładania, Boże, jak to się nazywa, nawet nie mogę przypomnieć, tą szpachelką, czy jak to się nazywa, a to naprawdę fajne jest, bo fajnie się kontroluje. Kurde, szkoda mi będzie tego, będę musiała zrobić jeszcze jedną kartkę. <laughs> Dobra, wycieram sobie to od razu tą moją wilgotną ściereczką, żeby to mi tu nie zostało. No i sprawdzamy, jak nam się to udało.
Mega fajny efekt. Idę umyć od razu na bieżąco. Tak wygląda. Bardzo ładnie się mieni, błyszczy, ma super kolorek. No i teraz czekam, aż to wyschnie, a w międzyczasie, jak to będzie schło, oczywiście można tam użyć jakiejś suszarki, ale ja w międzyczasie wykroję sobie też z papieru kraftowego. Teraz się zastanawiam, bo tu jeszcze jest taki podkład wycięty właśnie takim wykrojniczkiem. Teraz się zastanawiam, czy zrobić go białego, czy wykroję tak i tak, <laughs> bo nie mogę się teraz zdecydować, muszę to potem przyłożyć. Polecam Wam serdecznie takie małe maszynki, są idealne do takich właśnie małych wykrojów, szybkich wykrojów. Tutaj sobie odkroję kawałek z tego papieru, bo nie będę go teraz na razie używała. Także serdecznie Wam polecam, dostępne są również w Craftvenie. Jeśli nie ma w tej chwili, no to wystarczy tylko dać zamówienie albo tam Martę powiadomić, że taki coś by się chciało mieć. A ja teraz wycinam, nie muszę tutaj wytargiwać dużej maszynki, czego nie cierpię, bo zawsze mnie to denerwuje, żeby wyciąć jeden malutki elemencik, muszę <laughs> zawsze wytargiwać. Czy musiałam, zanim to dostałam, zanim to kupiłam, to musiałam wytargiwać, a tak jest po prostu szybciej, łatwiej i nie ma z tym problemu. Jeszcze sobie podsuszę, bo tu już wycięłam te dwa kolory i jeszcze podsuszę sobie fajnym narzędziem. On nie jest ani głośny, ani nie jest, bardzo fajnie suszy, bo są różne suszarki. Ja mam też suszarkę taką wąską, która mi bardzo fajnie służy do pudrów właśnie. Ale biorąc pod uwagę suszenie jakichś elementów, to zdecydowanie wolę tą, bo ona ma szerszy tutaj ten strumień i dużo fajniej suszy i tak nie... Po prostu szybciej. Mi się wydaje, że szybciej i chyba tak nie wygniata też papieru, mimo tego, że ten mój się już trochę tutaj faluje, ale to też dlatego, że na chwilkę tutaj leżała sobie obok i schła sama. Ale mimo wszystko ja myślę, że trzeba mieć dwie. Tą mam do suszenia właśnie prac, a tą drugą mam do embosowania. Oczywiście nie trzeba, ale fajnie mieć dwie. <laughs> Wygląda na to, że moja maska już wyschła. Teraz sobie ją przycinam. Przycinam tak, żeby nie było widać w ogóle brzegów, że ja coś nakładałam na ten papier. Czyli taki efekt, jakby ten papier już taki po prostu był cały, z taką fakturą. Więc ją tak przycinam. Sprawdzę sobie tylko tu szerokość tego. No, czyli generalnie muszę przyciąć tutaj tak, jak się kończy to moje nakładanie. Może bardziej o tutaj. To samo robię z drugiej strony.
Ok, no i przycinam na wysokość. Tutaj sobie odetnę ten kawałek u góry, a teraz sobie przyłożę te dwie. Teraz nie wiem, czy taką będzie, czy taką będę przykładała, tak czy inaczej. Tutaj gdzieś muszę sobie uciąć, więc tak sobie też ucinam. To jest tylko na podkład. Dobra. Teraz będę chciała to podkleić kraftowym papierem, ponieważ to będzie wtedy po prostu takie fajniejsze, sztywniejsze i fajnie się wybije na mojej kremowej bazie, bo baza będzie generalnie kremowa, ale to będzie fajnie komponowało się z tym obrazkami, które są na krafcie, także całość. Bardzo Wam polecam też taki glue, też go dostaniecie w Craftvenie. Nie wiem, czy akurat jest w tych butelkach teraz, ale jeszcze był w innych butelkach, z tym, że taki glue to jest bardzo dobry klej, ale jest dość gęsty, ale naprawdę bardzo dobrze klei. Oczywiście nie tylko papier, ale wszystkie inne materiały. No i teraz sobie muszę sprawdzić, czy to jest proste. Dobra. Przykładam sobie z niewielką ramką. No i teraz przytnę. Już sobie mogę wziąć mniejszą. Przytnę sobie. Tutaj też Wam bardzo polecam małe gilotynki. Są genialne, genialne. Ja generalnie trymer mam duży, a gilotynę mam małą. Duża gilotyna mi generalnie nie służy, nie lubię gilotyn, ale mała gilotynka jak najbardziej jest pożądana. Dobra. Teraz wezmę sobie tło, bo jak będę miała tło, to będzie mi łatwiej zdecydować. Sobie tak przyłożę, bo to będzie wyglądało tak. Tutaj będzie stempelek odbity. I teraz sobie dobiorę kolor, czy ja chcę biały, ale nie, on mi się tu za bardzo zlewa, jednak będę chciała ciemny. Dobra, bo ten jasny zlewa mi się z tymi jasnymi przestrzeniami, więc jednak będzie tak samo kremowy. Więc biorę sobie 3D pianki. I teraz tutaj miałam 3 mm, ale chyba teraz wezmę 2 mm, sobie troszeczkę mniej odstające. No i nakładam 4 pianki z czterech stron, żeby mi się to ładnie wszystko, żeby mi się nie wyginał ten papier. Nakładam na oba rysuneczki. Ok, i najpierw nakleję sobie tutaj na te małe kwadraciki. Czy tutaj jak naklejam, a nie widzę tego z góry, żeby nie pokazać głowy do kamery, to nie wiem, czy to <laughs> prosto się nakleja. Trochę tak na wyczucie to kleję.
Już sobie podniosę do góry. Mam nadzieję, że jest prosto, choć troszkę za bardzo na lewą stronę, ale jeszcze nie docisnęłam. To jeszcze mogę sobie dokleić, odkleić. Ok, chyba jest ok. Dobra. Teraz te już obrazki przyklejam na płasko, żeby też troszkę wyrównać tutaj ten papier, tu jest taki lekko podniesiony, więc to już przyklejam sobie na płasko. Ok, tak by to wyglądało. Bardzo fajnie. Teraz muszę dopasować bazę do tego, więc tutaj przykładam sobie ten element, który będzie naklejony ołóweczkiem, którego nie mogę teraz znaleźć, jak zwykle. O, coś jest. Zaznaczam sobie, gdzie będę chciała zagiąć ten papier, a tutaj delikatnie zaznaczam sobie, gdzie jest koniec obrazka, bo tu będę chciała nakleić sentencję i trochę przyciąć ten papier na dole. Także teraz mała tablica do bigowania. Serdecznie polecam, również dostępne. Ja podlinkuję oczywiście te, które są w sklepie. Jeżeli są dalej, jeżeli są teraz, jak mówię, niedostępne, to po prostu trzeba tam, można sobie zamówić i ewentualnie zapytać się w sklepie, czy będą dostępne, bo one się wszystkie sprzedają dość szybko, jest ich wiele. Także tutaj sobie już zgięłam ten papier tak jak trzeba. I teraz wiem, aha, przytnę go sobie też na szerokość, czyli dokładnie tak jak mam to przycięte, to przycinam tył. No i teraz najpierw sobie nastemplujemy, więc znowu biorę tablicę do stemplowania i będę stemplowała napis z mojego zestawu, czyli przyciskam sobie tutaj na dole, bo tu będę to stemplowała. No i biorę napis. Mam napis, układam go tutaj zaraz pod obrazkiem, bo wiem, że tu się kończy i będziemy stemplować. Przyłożę sobie najpierw ten panel i sprawdzę, gdzie ja bym chciała przyciąć i tutaj jeszcze troszeczkę sobie przytnę na dole. Mogłabym tutaj zrobić też na jakiejś karteczce i to przykleić, ale jakoś tak nie wiem, nie mogłam tego, nie poczułam tego za bardzo i wolałam to właśnie zrobić już na samym tle, bo można by było to następować na jakimś takim kwadraciku i pod tym panelem przykleić drugi panel, ale jakoś tak wolałam to zrobić jakby na tle, nie wiem, tutaj już zostawiam to Twojemu wyborowi, jak tam Ci się będzie bardziej podobało i naklejamy nasz główny panel.
Ok, nasza kartka gotowa. Nie prześlij tego szczęśliwego nowego <laughs> roku. Tutaj jeszcze ewentualnie może by było, żeby jakby zamknąć tą kartkę z każdej strony, ale nie wiem, czy to jest konieczne. Ale dobra, zaryzykujemy. Ja wiem, że jak będę robiła następną, to będę na to bardziej uważała, żeby troszkę tutaj przytuszować sam brzeg tej kartki, ponieważ tu jest dużo tego papieru kraftowego, to może będzie fajniej to wyglądało. Teraz sprawdzimy. No, powiem szczerze, że całkiem fajnie to wygląda. Moje dwie karteczki są zrobione. Tutaj troszkę więcej tła dałam, więc może by było to jeszcze trochę przyciąć, żeby troszkę ją zmniejszyć. Ta jest ciut mniejsza. Tu na krafcie i pasta jest taka naturalna, tutaj już pofarbowana takim ładnym proszkiem. Także zapraszam Was do sklepu. Pasty znajdziecie na półkach, distresy, oksidy, klej, którym bardzo dobrze klei, fantastyczne te pędzelki i ten niezastąpiony już teraz dla mnie, podejrzewam, już nie będę niczym innym nakładała past strukturalnych i tego typu jak tym. Jeszcze chcę kupić sobie szerszy. No i nic, cięłam nożyczkami Tima Holtza, które również znajdziecie w sklepie, jak również przyrządy, których używałam. Także buziaki, pozdrawiam Was, a ja zabieram się za kolejną kartkę, bo muszę zrobić chyba ze 4 takie. <laughs> Pa!